Według tradycji chrześcijańskiej istnieje tkanina, w którą zostało zawinięte ciało Jezusa Chrystusa. Jest to tak zwany Całun Turyński, który jest płótnem o długości prawie cztery i pół metra oraz szerokości stu jedenastu centymetrów. Od pewnego czasu jest on przechowywany w Turynie w katedrze świętego Jana Chrzciciela. Na tym niepozornym kawałku płótna znajdują się dwa negatywy odciśniętego, okaleczonego ludzkiego ciała, odciśniętego od przodu i od tyłu. Wielu ludzi sądzi, że wizerunek zawiniętego w płótno człowieka przedstawia Jezusa Chrystusa. Zanim przejdę dalej, chciałbym prosić Was o kliknięcie w dzwoneczek oraz subskrybowanie kanału po więcej podobnych materiałów. Większość religijnych teorii dotyczących całunu turyńskiego sugeruje, że postać Jezusa została na nim nadrukowana w sposób nadprzyrodzony. Naturalnie sceptycy i bardzo wielu naukowców wątpią w to i podejrzewają, że całun jest średniowiecznym fałszerstwem. Oznaczałoby to, że znajdujący się na nim wizerunek uzyskano sztucznie, choć część z teorii zakłada, że aby go wykonać, przeprowadzono faktyczne ukrzyżowanie. Zarówno naukowa, jak i religijna wersja debaty zaciekle walczy o prawdziwość swojej wersji zdarzeń. Na korzyść zwolenników autentyczności całunu turyńskiego przemawia chociażby badanie przeprowadzone przez naukowców z Uniwersytetu w Padwie. Profesor Giulio Fanti, ekspert w dziedzinie mechaniki i pomiarów cieplnych Wydziału Inżynierii Uniwersytetu, zapewnia, że płótno, z którego wykonano całun, faktycznie powstało w czasach Jezusa Chrystusa, a nawet wcześniej, bo około trzysta lat przed jego narodzinami. Górna granica błędu to czwarty wiek naszej ery. Naukowcy wykorzystali do tego celu kryminalistyczne podejście do analizy włókien z całunu turyńskiego. Przy wykorzystaniu spektroskopii zidentyfikowano, które włókna z całunu pochodzą ze starożytności. Naukowcy sugerowali, że można wierzyć w wyniki mniej więcej z dziewięćdziesięciopięcioprocentową skutecznością. Podczas gdy badania, o których mówię, pojawiły się jeszcze parę lat temu, w dalszym ciągu nie zamknęły one dyskusji na ten temat. Sceptycy przypominali badania z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, kiedy to trzy niezależne laboratoria przeprowadziły analizy tkaniny za pomocą metody datowania radiowęglowego. Każde z nich dało wynik, że całun powstał w latach tysiąc dwieście sześćdziesiąt do tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt. Naukowcy z Uniwersytetu w Padwie uważają jednak, że wyniki datowania radiowęglowego zostały zniekształcone pod wpływem ognia i wody po tym, gdy płótno omal nie spłonęło w pożarze.
Fanti opisał swoje ustalenia w książce pod tytułem Tajemnica całunu, napisanej wspólnie z dziennikarzem Saverio Gaetą. Pomijając więc kwestię daty powstania całunu, która wciąż jest mocno dyskusyjna, ustalono, że odcisk ciała z przodu i z tyłu wskazuje na to, że mężczyzna został poddany jakimś torturom, które doprowadziły do jego śmierci. Zauważono również, że płótno posiada bardzo wiele niezwykłych właściwości chemicznych i fizycznych, które trudno jest odtworzyć w laboratorium. Do dziś nauka nie jest w stanie wyjaśnić, jak powstał odcisk ciała w płótnie. Udało się jedynie wykazać, że nieboszczyk leżał na nim nie więcej niż dwa dni. Pojawiły się teorie, że Jezus został zabrany z jaskini za pomocą jakiejś zaawansowanej technologii zdolnej chociażby do teleportacji obiektów. Sugerowano wówczas, że pozostałość na płótnie mogła powstać wtedy, gdy ciało było skanowane niczym w tomografie komputerowym. Z tym, że efektem takiego skanowania było zabranie ciała Jezusa i pozostawienie samego całunu z wypalonym śladem stanowiącym efekt tego wydarzenia. Inna, mniej kontrowersyjna teoria zakłada, że len był pokryty jakąś substancją z pyłków roślinnych i to właśnie one wytworzyły ten osobliwy ślad. Możemy gdybać do woli, jednak fakty są takie, że zarówno nauka, jak i religia nie potrafi wyjaśnić pochodzenia wizerunku na całunie. Niezależnie od tego, czy powstał on u zarania naszej ery, czy w średniowieczu. No cóż, nie pozostaje mi już nic innego, jak zaprosić Was do sekcji komentarzy i życzyć Wam wszystkim udanego dnia.